Nazywam się Sylwia Załuska, mam 17 lat, 1,77 m wzrostu, a moje wymiary to 95, 62, 92 cm. Pochodzę z Łomży, mieszkam w Białymstoku. Interesuję się sportem oraz tańcem. Moje dotychczasowe osiągnięcia to tytuł Miss Photo 2006 Okonmika w Łomży. Udział w konkursie Foto Models pozwolił mi na przeżycie ciekawej przygody. Zapraszam wszystkich 3 marca do klubu rozrywki Krąg na wybory Foto Models 2007.
Witam Państwa, nazywam się Urszula Kalinowska. Jestem uczestniczką regionalnych eliminacji Foto Models Poland. Mam 21 lat, 168 cm wzrostu, a moje wymiary to 89, 68, 94 cm. Jestem Podlasianką, interesuję się kulturą i teatrem, lubię pływać. Zapraszam Państwa 3 marca do klubu rozrywki Krąg na wybory Foto Models.
Krystyna Mańkowska. Witam serdecznie, jestem uczestniczką regionalnych eliminacji Foto Models Poland. Mam 16 lat i 1,69 m wzrostu. A moje wymiary to 83, 60 i 84. Mieszkam w Białymstoku, to także uczę się w 9. Liceum Ogólnokształcącym. Interesuję się fotografią oraz tańcem towarzyskim. Dzięki udziałowi Foto Models chcę zdobyć kolejne doświadczenie i przeżyć ciekawą przygodę. Zapraszam wszystkich 3 marca do klubu rozrywki Krąg na wybory Foto Models 2007.
Monika Polińska, witam serdecznie. Jestem uczestniczką regionalnych eliminacji Foto Models Poland. Mam 18 lat i 1,76 m wzrostu, a moje wymiary to 90, 66, 90 cm. Mieszkam w Białymstoku. Uczę się w 8. Liceum Ogólnokształcącym. Interesuję się historią oraz fotografią. Moją pasją jest taniec. Dzięki udziałowi Foto Models chcę zdobyć kolejne doświadczenie i przeżyć ciekawą przygodę. Zapraszam wszystkich 3 marca do klubu rozrywki Krąg na wybory Foto Models 2007.
Nazywam się Anna Ordyniec. Witam serdecznie. Jestem uczestniczką regionalnych eliminacji Foto Models of Poland. Mam 18 lat i 1,70 m wzrostu, a moje wymiary to 84, 69, 95. Mieszkam w Białymstoku, uczę się w 11 liceum. Interesuję się głównie modą, grafiką komputerową, podróżami oraz tańcem. Dzięki udziałowi w Foto Models chcę zdobyć kolejne doświadczenie i przeżyć ciekawą przygodę. Zapraszam wszystkich 3 marca do klubu rozrywki Krąg na wybory Foto Models 2007.
Nazywam się Ewelina Koszewnik, mam 18 lat, uczę się w 11 liceum w Białymstoku. Startuję w konkursie Foto Models Poland. Mam 1,75 m wzrostu, a moje wymiary to 85, 67, 89. Głównie interesuję się modą, dziennikarstwem, językami obcymi oraz tańcem towarzyskim. Finał konkursu regionalnego odbędzie się już 3 marca 2007 roku w Klubie Rozrywki Krąg, na który serdecznie już Państwa zapraszam.
So come on around to give you a slow check. Dance to the rhythm of freestyle project. Bass in my face, turn up the rhythm, got to hear the rhythm, pumping, jumping, got the people like moving, grooving. If you wanna.